Kiedy Cię wzywam, odpowiedz mi, Boże, co sprawiedliwość mi wymierzasz? Tyś mnie wydźwignął z utrapienia. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mojej modlitwy.
Mężowie, dokąd będziecie sercem ociężali? Czemu kochacie marność i szukacie kłamstwa? Wiedzcie, że Pan mi okazuje cudownie swą łaskę. Pan mnie wysłuchuje, ilekroć Go wzywam. Zadrżyjcie i nie grzeszcie! Rozważcie na swych łożach i zamilknijcie! Złóżcie należne ofiary i miejcie w Panu nadzieję! Wielu powiada, któż nam ukaże szczęście? Wznieś ponad nami, o Panie, światłość Twojego oblicza. Wlałeś w moje serce więcej radości niż w czasie obfitego plonu pszenicy i młodego wina. Gdy się położę, zasypiam spokojnie, bo Ty sam jeden, Panie, pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie. Zadrżyjcie i nie grzeszcie! Rozważcie na swych łożach, złóżcie należne ofiary i miejcie w Panu nadzieję. Pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie. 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 Pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie.